Więc to już jest drugi odcinek, dawajcie. To cześć, mówię się.
No.
Od 1 na 1 teraz jest właśnie 1-0 dla Onibusa. Więc dawajcie. Gramy do dwóch. Pamiętajcie, Onibus jak teraz wygra, to dostaje prezent. Albo zagramy do trzech, dobra, niech wam będzie. A potem ja mogę z kimś zagrać na.
Można klapować sam dół?
Nie, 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 nie można.
No nie, no do przesady.
Spadłeś na dół pewnie, dlatego.
Nie.
Pijak ma high grounda tutaj przed Onibusem, bo pewnie Onibus spadł, więc tutaj jest Onibus, tutaj jest pijak. Pierwsze strzały właśnie pijak tutaj oddaje. Ajdź.
Tak.
Pijak ma chyba jakieś loła, nie wiem. Tutaj Onibus tutaj strzela tutaj.
Nie, nie, nie.
Uuu, pijak właśnie tutaj.
Czy do mnie strzeliłeś?
Nie, nie, nie. Pijak właśnie tutaj. Damage'a zabrał Onibusowi.
Wpadłem na sam dół. Sekunda, to dojdę.
Weź też idź na dół Onibus do niego.
Ej, zejdź do mnie na dół.
Ja mam kurde 2 HP.
<laughs>
Dobra.
Kto zabi kogo?
Ja się krapa.
Ej, ze dwóch idę na kiełbasę, ze dwóch.
A fajny odcinek będzie.
To <laughs> 1 versus 1, 1, 1, więc trzymajcie się.
<laughs> Weź tam. Krzyknij.